Wybrzeże Crayfish. Przytulny domek na plaży mieści dwie sypialnie. No i super, no i fajnie, bo będzie tutaj Hakuna Matata. Hello and welcome, my friends! Witamy ponownie w House Flipper dwa, to znaczy ja was witam w House Flipper dwa i co? Yy, kupiłam następny dom i ten dom będę przerabiać na jakiś fajny, egzotyczny egzemplarz. Ile tu telewizorów? Czy ja tego domku już nie robiłam? Mam takie dziwne wrażenie, że już robiłam. Ale może mi się tylko wydaje. Dobra, czas posprzedawać trochę gratów, posprzątać tutaj. To jest trochę creepy. No ale dobra, to nic. Ogarnę chatę, posprzątam i będę przerabiała ten domek na coś w stylu takim egzotycznym, coś w stylu afrykańskim. Taki mam zamysł, taki mam plan i już wcześniej sobie to ustaliłam i tak dalej, więc fajnie. Dobra, zaczynam sprzątać. I'm so excited, bo już dawno tutaj mnie nie było w tej grze. Okej, posprzątałam ponie, poniekąd. Tutaj jeszcze zostały jakieś plamy brudne na ścianie, ale to nic, to się też szybko ogarnie. Zresztą ja to mogę zalepić bez problemu farbą i lub płytkami. No i muszę wymyślić teraz, co to będzie za pomieszczenie, bo tu jest takie wejście, mamy ładny taras. Taras też oczywiście zrobię. Jest dosyć wąski, ale to nic. O, właśnie, i teraz przyszło mi coś e, fajnego do głowy. Także zaraz zobaczycie, co ja tutaj fajnego wymyślam. Mam nadzieję, że to się uda, bo tutaj jest piętro, więc muszę to zrobić bardzo, bardzo e, rozsądnie. Dobrze, przyjrzyjcie się uważnie, jak to wygląda teraz i, i uwaga, uwaga! Tada! Dobra, nic tutaj w sobie szału nie ma, bo zrobiłam taką ścianę, bo wiecie, mam taki plan, żeby tutaj zrobić ogromny taras i chcę to zrobić, ale jednak będzie to wymagało trochę, no, większego przemyślenia, bo tutaj mamy takie skosy i nie wiem, czy to będzie dosyć łatwe i muszę chyba wyburzyć jednak też tą mm, kuchnię malutką, to pomieszczenie, żeby mój plan się udał, ponieważ tutaj będzie jakoś wejście w takim razie. Zresztą ja się muszę dostać jakoś na tamtą stronę teraz, bo sobie tu postawiłam mur i uff, zlikwidowałam schody, więc na górę też już nie wejdę, także nie wiem, czy to się uda. Będzie to na pewno dużo, dużo roboty i dużo mm, przemyśleń głębokich będę musiała na pewno poczynić. No dobra, kolejna aktualizacja. Wygląda to w ten sposób. Tutaj jest przeogromny taras i jeszcze nie mam pomysłu, jak będzie wyglądało wejście, ale naprawdę bardzo dużo tutaj zburzyłam, więc nie wiem, czy nie za dużo, ale będzie dobrze. Najwyżej będzie to bardzo skromna chatka. No i muszę sobie zrobić tutaj jakąś dziurę teraz też, żeby się jakoś tam dostać yy, do środka. Co tam jest po drugiej stronie? Co to jest? <laughs> Nie ma przejścia, chyba jakaś szafa. Okej, tutaj mamy jakąś, jakiś pokoik malutki i tam jeszcze jakieś pomieszczenie. No dobra, no ale spoko. I ja tutaj muszę zrobić dziurę. A tu jak zrobić ścianę? Dobra, jeszcze nie wiem. Muszę to przemyśleć, czy to warto było niszczyć tą kuchnię. No, w końcu mi się udało wstawić te drzwi tak, jak <laughs> chciałam właśnie, żeby tutaj było jednak wejście. Równo do tej ściany jest, udało się, okej. E, tak, tutaj będzie wejście, tam jednak się trochę pozmienia, także no, ja działam dalej. Okej, tutaj mam, mieliśmy taki taras, ale z racji, że ja tam zrobiłam taki wielki, to ten mogę zburzyć i tutaj myślę, że będzie coś na zasadzie jakiegoś, nie wiem czego w sumie.
Yy, no jakieś podwórko tutaj chyba zrobię, jakiś mały plac zabaw. To muszę chyba zburzyć normalnie, bo to jest jako podłoga. Okej, no dobra, no to to burzę yy, i tyle, a to chyba sprzedaję, tak. No dobra, i zburzony też i taras, yy, także mogę przejść tutaj do, z powrotem do mojego nowego tarasu. I tutaj oczywiście dokończę płotek, ale tym zajmę się później. Najpierw zrobię taką ogólną konstrukcję całego domu, czyli właśnie pozbędę się pozostałych niepotrzebnych ścian, dobuduję te, które zburzyłam i jak widać jednak są potrzebne, więc trochę za dużo ich wyburzyłam. No i tutaj muszę też coś zaplanować. Jest tutaj dużo małych pomieszczeń, ale ja zamierzam zrobić po prostu jakieś większe pomieszczenie. No to to już w ogóle jest takie totalnie dla mnie zbędne. Jakaś garderoba, okej, rozumiem, no ale nie będzie garderoby. Ja tutaj po prostu zrobię taki coś jakby domek letniskowy, no i tak jak mówiłam, w stylu właśnie takim e, Hakuna Matata. <laughs> Tak, coś takiego sobie wymyśliłam. Ale książek. No tak, i tutaj mamy, mieliśmy przynajmniej schody, które ja zburzyłam, więc będę musiała pomyśleć o jakimś nowym wejściu do góry na piętro. No i to będzie też trochę takie wyzwanie, ale myślę, że dam radę. Coś tutaj wymyślę, tylko jeszcze nie wiem co. I ogólnie zauważyłam, że nie ma tutaj schodów zakręcanych, a szkoda, bo przydałyby się takie pionowe schody zakręcane, ale mamy coś na, na zasadzie drabina na strych. I myślę, że to będzie spoko opcja, że po prostu ja taką drabinę na strych postawię. Dzięki temu zaoszczędzę dużo miejsca, a będzie można się dostać na górę. Także te schody mogę również sprzedać, bo wydaje mi się, że mój plan jest ok, ale jednak nie będzie tutaj tyle miejsca, żeby jakieś schody robić, tym bardziej, że będę musiała zrobić właśnie tak pół piętro i dwie pary schodów. To znaczy parę schodów, więc yy, tak. No i dobra, gotowe. Wyburzyłam wszystkie ściany, które uważałam za y, zbędne i naprawdę zrobiło się teraz mnóstwo miejsca. No i tutaj jest jeszcze łazienka i myślę, że jednak nie będę zostawiała takiej dużej, jak ona tutaj widzicie szła w ten sposób, tylko zrobię po prostu to w kształcie równego prostokąta i tam będzie łazienka tutaj w rogu, tutaj będzie salon. No i gdzieś wejście na górze, na górę, na górze będzie sypialnia, po prostu sypialnia i nic więcej. To będzie taki kameralny mały domek. No to zamurujmy to, a później pomyślę, gdzie będzie wejście na górę. Chociaż powinnam to chyba zrobić od razu. Dobra, wiecie co? Ja spróbuję to na próbę tu postawić. Kolory weźmy sobie takie ciemne drewno. Ja, ja taki mam zamysł, żeby to wszystko było w takim ciemnym drewnie. Ale coś tutaj blokuje. Hmm, szkoda. E, no nie zobaczę, co jest na górze. O Matko Boska, na górze pewnie zostało mnóstwo jakichś y, rzeczy. Dobra, postawię to na razie tutaj. I jak to wygląda? Okej, taka drabinka, <laughs> że aż krzesło spadło. <laughs> Spoko. Tak, coś takiego, ale okej. Zaraz dobuduję tą ścianę łazienki. Tymczasem idę tutaj do góry. Mm, opróżnić tutaj wszystkie te pomieszczenia i uzupełnić ściany. To będzie jedna wielka sypialnia. O kurczę, to będzie coś naprawdę super. Tak coś czuję już w kościach. Zobaczcie, ile tutaj było niewykorzystanej przestrzeni. To było coś zrobione tak jakby na kształt krzyża, czyli tak, żeby te skosy po prostu zalepić, no bo fakt tutaj no nie da się za bardzo wejść, no na kucaka się da, ale myślę, że ja wszystkie te ściany zburzę i to będzie sprawiało wrażenie znacznie większego pomieszczenia dzięki temu, to znaczy no nie będzie sprawiało wrażenia, to po prostu będzie większe pomieszczenie, mimo że no tutaj te skosy są bardzo niefunkcjonalne, ale to nic, to nic, to będzie wizualnie wyglądało, myślę, że lepiej, chociaż taka trochę stodoła teraz wyjdzie z tego. Okej, mamy tutaj pomieszczenie wielkie, jak stodoła właśnie, mm, więc na razie schodzę na dół, zostawiam to sobie na koniec. Okej, skończyłam tutaj mój y, projekt taki mały i zapomniałam, że nie pomyślałam o kuchni, więc myślę, że tutaj jednak będzie taki mały aneks kuchenny, ale taki naprawdę malutki, ponieważ jest to dom letniskowy, więc nie potrzeba wcale dużej kuchni. I też stwierdziłam, że drzwi do łazienki będą z tej strony. Yy, także tak, teraz najlepsza część, wybór tapet i podłogi.
I okej, skończyłam tutaj, no myślę, że tak to zostanie. Ten salon tutaj z kominkiem, no i tutaj mały aneks kuchenny. Wybrałam czerwoną cegłę, a raczej taką pomarańczową, żeby pasowała tutaj do tych plamek na płytkach. No i teraz czas na e, ustawianie tutaj też mebli. No i widzę, że tutaj tą łazienkę muszę jeszcze poprawić, bo tutaj został taki kawałek, także zaraz to dołożę. E, I zabieram się za meblowanie tutaj kuchni i salonu, także żeby zrobić niespodziankę, za chwilę Wam pokażę efekt końcowy salonu i e, kuchni, czyli aneksu. No dobra, no i skończyłam. Tutaj mamy nosorożca, od razu Wam zacznę prezentację. Jest już ciemno, okej, ale to nic. Tutaj mamy kuchnię i piękny L E D, który podświetlają. Jest też lodówka, żeby nie było, ale jest zabudowana i jest piekarnik. Zapomniałam o płycie indukcyjnej, ale to nic, bo mamy tutaj śmietnik. Śmietniczek jak w każdej polskiej kuchni pod zlewem. No, deska do krojenia, maselniczka, takie tam drobne rzeczy jeszcze poustawiałam, żeby nie było. E, jakieś tam akcenty dorzuciłam. No i tutaj mamy też oczywiście światło w kuchni, więc jak jest jasno, no to jest całkiem inaczej. E, ja to światło zostawię zapalone. Ok, tutaj mamy salon. Jest to salon połączony, no takim w sumie aneksem kuchennym, jak mówiłam, tak będzie, ale zobaczcie, tutaj jest część jadalniana, a tutaj jest ta sama szafka, ale służy już tutaj dla salonu. Myślę, że to jest spoko połączenie. Coś takiego. No jest oczywiście kominek, żeby było ciepło. Jest też obraz z krokodylem, myślę, że pasuje do tego afrykańskiego stylu. Mamy słonika, mamy tutaj roślinki i taką fajną komodę znalazłam. Nie wiem, jak ona będzie wyglądała, jak jest całkiem jasno w ciągu dnia, ale chyba jest ok. Jak na razie wygląda spoko.
Zasłony są szare. E, w ogóle to mogę je rozsunąć i zsunąć i widzę, że krzywo je chyba powiesiłam. No tak, ale to trochę było kombinacji z tymi zasłonami. E, niechcący otworzyłam okno. Trochę mi się nie podoba to na górze taka po prostu rurka i tak trochę tu łyso, no ale okej, ja w sumie i tak nigdy zasłon nie dawałam, więc to jest pierwszy raz, kiedy dałam <laughs> zasłony. Mamy też kanapę, sofę, są to dwie kanapy połączone w jedną i fajnie, że poduszki można tak położyć się, że po prostu tutaj jest na łączeniu. E, ale okej, poduszki są w różnych kolorach, no i mamy ozdoby, tutaj roślinka, która wyłazi trochę za doniczkę, ojoj, ale to się wytnie. E, stoliczek, no i tutaj jest małe biurko z notesikiem do zapisywania wspomnień, bo tutaj nie ma telewizora, nie ma właściwie prawie wcale elektronicznych urządzeń poza kuchnią. No i mamy też tutaj L E D, jest tak podświetlony, to nie kominek rozświetla, tylko ten L E D właśnie, bez niego jest całkiem inaczej, więc stwierdziłam, że będzie fajny taki pomarańczowy kolor. No i mamy też oczywiście tutaj nasze zejście na górę, które się rozkłada, e, żeby nie było, że je usunęłam, jest tutaj, także nawet z tym wygląda też, e, spoko, możemy je składać i rozkładać. Dla mnie to jest naprawdę super pomysł. E, gdybym miała dom piętrowy, to na pewno bym z takich schodów, e, chętnie korzystała. No nie wyglądają jakoś super wow, chociaż jak dla mnie, nie, dla mnie są super wow. Nie wiem jak dla Was. Co wy myślicie, byście mogli mieć takie schody w domu? E, no i wróciliśmy tutaj do punktu wyjścia, więc zapalmy też światło w, w salonie. No i takie fajne, e, fancy tutaj, e, abażurki na tych lampach są. Oczywiście motyw żyrafy tutaj dominuje. E, no tak stwierdziłam, że będzie trochę tematycznie. Tu mamy żyrafę i krokodyla. Tak się trochę tutaj wkradł. No ale jeszcze mam dla Was tutaj niespodziankę. Zrobiłam też łazienkę i stwierdziłam, że nie będzie tak wszystko totalnie afrykańsko. Chociaż po części tam też jest trochę Afryki. A dlaczego? Bo jest wszystko w złocie. No jest zebra. No musiałam dać tutaj zebrę, gdzieś musiałam upchnąć chociaż w łazience. No łazienka tak się prezentuje i znalazłam w ogóle takie super płytki złote. Po prostu przypadkiem na nie natrafiłam, są też srebrne, ale stwierdziłam, że to jest po prostu sztos i to będzie mega tutaj pasowało. Czyli mamy wszystko prawie w złocie. Wszystko, co się dało, to jest złocie, jest nawet złota podłoga. E, no i dywanik, żeby trochę tak tutaj rozbić tą płytę. No i mamy tutaj oczywiście zlew, akcesoria. Tutaj się trochę postarałam, jeżeli chodzi o akcesoria. Szkoda, że lustra nie mają odbić, ale to nic i no trudno. Mamy też zapalone światło na górze bodajże. Tak, mamy taką lampę tutaj, po, tutaj po bokach też są cztery. No i roślinki, stwierdziłam, że to będzie fajnie wyglądało, jeżeli będą w różnych rozmiarach. Jedna po drugiej. No i wanna na środku, świeczki dla relaksu. No i obrazki, żeby tutaj pokazać, jaki tu jest przepych i bogactwo. Może zgaśmy te obydwa światełka? Okej, teraz jest całkiem ciemno i zobaczcie, tu jest, tu się świecą jedynie świeczki, ale nawet gdybym je zgasiła, No minimalnie tam światła dają. E, to tutaj się po prostu, to, to ja nie wiem skąd to jest, to chyba te, te płytki, te mm, złote płytki tak odbijają światło, te drobne e, drobinki, drobne drobinki światła odbijają, e, że naprawdę tu jest i tak jasno i wygląda naprawdę super, nie? Dla mnie to jest po prostu świetne. Podłoga też się błyszczy, świeci. A ja tu nie ma żadnych lampek, ale okej, włączmy je z powrotem. Tutaj już LEDów nie dawałam. No trochę jest dosyć jasno, zgaśmy może tą górną. Okej, zostały boczne. No i co myślicie? Ja wracając do tej gry po prostu przyszłam z nowymi, świeżymi pomysłami i, i chyba dlatego chciałam tutaj wrócić, bo po prostu wiedziałam, że teraz moja rozgrywka będzie wyglądała całkiem inaczej i będę całkiem w innym stylu budowała i całkiem w innych sposobach, że tak powiem. E, może mniej ekscentrycznie, a chociaż to jest trochę szalone, to jest trochę nietypowy taki styl afrykański. Na dzisiaj to już koniec. E, ja po prostu zostawię ten domek z tym tutaj salonem, kuchnią i z łazienką. E, a w następnym odcinku zajmiemy się na pewno górą. Trzeba tam będzie zrobić jakąś fajną sypialnię i może coś jeszcze, nie wiem ile starczy mi miejsca. No i oczywiście podwórko, które no... Podwórko tutaj taras, to jeszcze też jest dużo do roboty, ale no w sumie to jest najlepsza część, tak? Czyli wystrajanie, przynajmniej dla mnie, chociaż ja w sumie lubię tutaj wszystko. Dobra, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!